Szczęść Boże, witajcie o poranku, chociaż ja nagrywam wieczorem, to widzimy się o poranku. Taka niecodzienna scenaria, żeby troszeczkę też zmienić. Jako chłopak z osiedla pozdrawiam Was z ławeczki pod blokiem i zapraszam Was na najlepszą cząstkę, kolejny odcinek. Siadamy u stóp mistrza, tam gdzie jesteście, nawet pod blokiem. Czemu nie? Po to, żeby posłuchać jego słów, a dzisiaj bardzo ciekawe, ciekawe słowo, troszeczkę może nas zaskoczyć. Jak zresztą zawsze mi się wydaje, że może nas zaskoczyć. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam Was, więc jak mówiłem, spod bloku na ławeczce. Rozpoczynam najlepszą cząstkę. Dzisiejsze słowo, tak na pierwszy rzut oka, wydaje się, że jest o pieniądzach. Mamona nam się kojarzy od razu z pieniądzem, chociaż to jest ciekawe, że tam jest ta mamona napisana przez duże M. O tym mamonie, który mówi Pan Jezus w dzisiejszym słowie i w ogóle w którym dzisiaj mówi cała ta liturgia słowa, tam jest dużo o pieniądzach, ale tam naprawdę nie chodzi o pieniądze. Pieniądze są pewnym przykładem, które mogą nam w pewien sposób zobrazować, wyjaśnić pewne rzeczy, które tam się dzieją w tej Ewangelii, co tak naprawdę Pan Jezus tam chce przekazać w tym wszystkim. I może być takie troszeczkę zwodnicze, kiedy powiemy sobie właśnie tak na samym starcie, że aha, ktoś jest bogaty, to jest zły, jak jest ktoś biedny, to jest dobry. No tak czasami może gdzieś tam próbujemy zrozumieć takie Ewangelii, tak myślimy, no tak Kościół, tak, mamy wszyscy być biedni, <clears throat> nie można się bogacić, no i też tak Kościół tak mówi. I tak naprawdę to jest bardzo oddalone od naszego życia, bo i tak przecież każdy coś tam wie, że przecież musi się jakoś utrzymać i jakoś te pieniądze mieć. No i chcemy jakoś też jakoś wyglądać i czymś jeździć i w ogóle mieć jakieś sprzęty. No i tak to tak naprawdę okazuje się, że to jest taka abstrakcja ta Ewangelia, że w ogóle to jest wszystko jakieś takie no mało życiowe, tak? Tak jakoś nam się to może kojarzyć. A właśnie ta Ewangelia jest bardzo życiowa, bo ona nie do końca mówi o pieniądzach. Pieniądze są pewnym przykładem i drogą do celu i w ogóle o tej drodze do celu też będzie dzisiaj w ogóle, no tak nazwiemy nawet ten odcinek, niech tak będzie, droga do celu. No więc wy już to wiecie, ja dopiero teraz na to wpadłem. Okej, wracamy do Ewangelii. O co z tym wszystkim chodzi? Pan Jezus daje przykład człowieka nieuczciwego rządcy, w ogóle chwali go, tylko właśnie za co? Nie chwali go za nieuczciwość, tylko za roztropność. Właśnie w tym, żeby dojść do pewnego celu, a do tym jeszcze za chwilę, bo to jest tak naprawdę na końcu do tego dojdziemy. Ale trzeba było od tego zacząć, żeby do tego potem dojść. Bo tak mówi się gada, gada, a nie dochodzi do konkretu. Będzie konkret, już będzie w tym momencie.
Dalsza część tej Ewangelii. No, więc o czym to w ogóle wszystko jest? Bo tak kręci się, kręci, dojść nie może. Dzisiaj Pan Jezus mówi o zarządzaniu naszymi dobrami, które mamy, po to, aby właśnie być wiernym w rzeczach małych, bo one, jeżeli będziemy wierni w rzeczach małych, to będziemy wierni też i w dużych. Jeżeli potrafimy zarządzać małymi rzeczami, cudzymi, to będziemy potrafili zarządzać też swoimi. O co w tym chodzi? Chodzi o to, że ta Ewangelia jest tak naprawdę o grzechu i co ten grzech robi z człowiekiem. Grzech, i zobaczcie to, jakbyśmy sobie przelecieli nawet wszystkie przykazania tak po kolei. Bo tutaj jest akurat przykład kradzieży i te pieniądze chyba jakoś tak najbardziej pod tym kątem działają na człowieka, chociaż nie tylko, bo i jakieś kłamstwo, i nieczystość, i brak szacunku dla drugiego człowieka też nas wykrzywia. Ewangelia pokazuje nam, co robi grzech z człowiekiem. Kiedy grzeszysz, wtedy w nas zachodzi taka pewna przemiana. I dlatego Pan Jezus chce nas przed tym ustrzec, bo naszym celem jest przecież się zbawić. Dlatego tak przed grzechem przestrzega. Kiedy grzeszysz, na przykład właśnie tutaj mamy przykład, niech będzie już tych spraw finansowych. Jeżeli ktoś się za bardzo zakocha w pieniądzach, za bardzo będzie pochłonięty takim sprawami właśnie finansowymi, że będzie to dla niego takie, żeby tylko się bogacić, żeby być coraz bardziej, wszystko mieć tak najlepsze, to może w tym momencie zatracić pewną część swojego człowieczeństwa. Coś się w nim wykrzywi, coś się w nim zmieni. Tak się też dzieje na przykład, jeżeli chodzi o kłamstwo. Jeżeli kłamiemy, no to po jakimś czasie coś się w nas przestawia i my już w ogóle nawet tak funkcjonujemy w takim kłamstwie, że nam nie czujemy, że to jest coś złego, tak? Że krzywdzimy kogoś. Nieczystość na przykład weźmy. Jeżeli ktoś patrzy na kogoś pożądliwie, to zaczyna traktować tą osobę nie jako osobę, tylko jako przedmiot. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli grzech na przykład przeciwko miłości do rodziców, wychowawców, zaczynamy traktować tych, którzy nam dali życie, jako naszych wrogów. Albo jak ktoś nienawidzi swojego życia, zabija się, no to po jakimś czasie już coś się w nim przestawia. Grzech to jest w ogóle wykrzywienie człowieka, wykrzywienie naszego człowieczeństwa, wykrzywienie Bożego stworzenia, Bożego planu. Dlatego Pan Jezus dziś o tym tak mocno mówi. I mamona napisane przez duże M też to oznacza właśnie, nie tylko pieniądze, bo nam się może tak właśnie zero-jedynkowo to skojarzyć. I przecież zobaczcie, też jest tak, że są osoby, które są bogate, a potrafią być hojne, potrafią tymi pieniędzmi dobrze zarządzać, dzielić się nimi. Przecież gdyby pracodawca nie był bogaty, no to by pracownik nie zarobił tak naprawdę, no bo skąd by miał te pieniądze? A czasami ktoś może być do jednego grosika przywiązany bardziej niż ktoś do miliona złotych. I to jest właśnie coś, co zmienia człowieka. Prorok Amos o tym mówi dzisiaj w tym pierwszym czytaniu, o tych zmianach wag, kombinowaniu, przekręcaniu, wykrzywianiu. Zobaczcie, to właśnie o to chodzi. To jest pokazane na zasadzie pieniądza, ale to funkcjonuje w ogóle, jeżeli chodzi o wszystkie nasze rzeczy odnośnie Pana Boga, drugiego człowieka. I w ogóle jak ktoś, poczytajcie dzisiejszą kolekcję, a może dzisiaj wyjątkowo dodam też do opisu w filmie. Tam jest mowa o tym, że mamy Że całe nasze uświęcenie polega na wypełnianiu przykazania miłości Boga i bliźniego, że do tego prowadzą wszystkie prawa, po to, aby posiąść życie wieczne. Czyli mamy takie tworzyć warunki naszego życia, tak kierować naszym życiem, aby się zbawić, aby osiągnąć życie wieczne. Drugie czytanie mówi o takim społecznym podejściu do tego, czyli nie tylko nasze życie wystarczy, ale ważne jest też tworzenie środowiska wzrostu, dlatego ważne są wspólnoty. Chociaż no właśnie szkoda, że to nie jest tak, że kiedyś może było łatwiej pod tym kątem, kiedy całe społeczeństwo by tak funkcjonowało. Dlatego tak mówię o modlitwie za władców, którzy stanowią prawa, o to, żeby właśnie każdy mógł się po prostu modlić, żeby mógł być przy Panu Bogu. Taki jest cel naszego życia, jest zbawienie. I dlaczego właśnie teraz przejdziemy sobie do tego nieuczciwego rządcy? Za co ten Pan go chwali? Za roztropność. Bo wiedział, że czas jego władania się kończy. Niedługo już nie będzie władał pieniędzmi, nie będzie władał ludźmi i będzie potrzebował znajomości. Będą mu one potrzebne. I pochwalił, że jest sprytny, że przemyślał, jak teraz tą sytuację wykorzystać. Wykorzystał pieniądze, trochę nieuczciwie, no bardzo, tam połowę i za jedno to połowę mniej kazał zapłacić, drugie tam nie wiem, czy to jakieś było już, nie chciał przesadzić, to dał 80, żeby napisać zamiast 100 za te zboże chyba, tak? No. Dlaczego to go chwali? Bo wiedział, że niedługo kończy się jego tak naprawdę możliwość działania i będzie teraz dany na łaskę ludzi. I my, jako ludzie wierzący, powinniśmy się od niego uczyć czegoś takiego, że to życie, które mamy teraz, musimy tak wykorzystać, tak sobie je ułożyć, tak postępować, ale też tworzyć takie środowisko dookoła nas, żebyśmy jak najlepiej mogli się zbawić. To jest cel. I świętość nie polega na tym, że się dużo modlę. Drogą do świętości jest modlitwa. I im więcej się modlę, tym bardziej mogę być święty. Ale to nie jest sam w sobie cel. Tak samo celem ubóstwa nie jest posiadanie mało pieniędzy. Jest wolność od tych pieniędzy, umiejętność dzielenia się nimi, bo samo fakt, że ja te pieniądze mam, to nic nie znaczy, tak? Bo ja mogę się nimi podzielić, nie jestem do nich przywiązany. Chodzi o to, żeby te pieniądze są szczególnie niebezpieczne, bo dużo bogactwa wykrzywia szczególnie jakość człowieka, że my potrafimy naprawdę się o to pozabijać, potem już człowiek się lęka, że to straci i to wykrzywia człowieczeństwo. Grzech. Na tym polega grzech, że on nas zmienia. Pewne rzeczy, dlatego, dlaczego trzeba być wiernym w małym, bo na początku dasz sobie ustępstwo na jakąś taką małą rzecz. No i to się wydaje taki mały grzech, rzeczywiście nie ten. Ale jeżeli to ustępstwo będzie się jakby, to jest tak jak dziura w spodniach na przykład, albo w koszulce, albo jeżeli gdziekolwiek, no. Jak tego nie zaszyjesz, to się będzie to rozpruwało dalej.
I po jakimś czasie, na zasadzie równi pochyłej, jest takie coś, stanie się tak, że po roku, dwóch będziesz robił takie rzeczy, które byś w ogóle nie pomyślał, że ty jesteś tego zdolny. Dlaczego? Bo dałeś pozwolenie na małą rzecz. Dlatego chodzi o to, żeby tworzyć, i to jest też takie wezwanie właśnie też do tworzenia jak najlepszych warunków naszego życia, tworzenie dobrych szkół, przede wszystkim rodzin, tak, to tego powinienem zacząć, żeby w rodzinach było takie środowisko, gdzie dzieci i małżonkowie również, każdy tak naprawdę członek rodziny mógł wzrastać do świętości, miał jak najlepsze warunki, że dzieci powinny mieć zapewnioną miłość od rodziców przede wszystkim właśnie. Dzieci i młodzież potrzebują najbardziej czego? Miłości, jak każdy człowiek. I to też właśnie tak rozmowa z ludźmi, też moim przyjacielem, wczoraj rozmawialiśmy, czyli tam nie dzisiaj, ale wczoraj, że właśnie fajną rzecz powiedział w rozmowie z jednym z księdzem, jednym z księży, że dzisiaj potrzeba, tak naprawdę ludzie potrzebują miłości, posiadania jakiegoś bliskiego przyjaciela, posiadania matki, ojca, żony, męża, kogoś, kto będzie ich kochał, dlatego, żeby wzrastać. I patologie, które dzisiaj się dzieją, że ludzie chodzą do jakichś psychoterapeutów, że sobie nie radzą, wynika właśnie z tego, że ludzie nie mają miłości. I to jest w ogóle, no też co taki psycholog ci też sobie powie, no wiadomo, pokaże ci pewne mechanizmy, jakoś tam będziesz jakoś nad tym pracować, ale to nie jest tak, że idziesz do psychologa, dostajesz jakąś tabletkę, która ci, nie wiem, leczy cię. No, on ci może pewne rzeczy pokazać, ale jeżeli masz prawdziwych przyjaciół, masz Pana Jezusa, spowiadasz się, pracujesz nad sobą i wypełniasz serce miłością Boga, bliźniego i sam kochasz, to w tym momencie tego wszystkiego nie potrzebujesz. Kochani, kochani, bo to, żeby to wszystko jakoś zreasumować, to dzisiejsze słowo, ta mamona, o której jest mowa, to jest w ogóle grzech. Grzech, że nie możesz służyć Bogu i grzechowi. Jeżeli tej mamonie oddajesz jakby swoje serce, to ona będzie cię wykrzywiać. Grzech, który przywiózł diabeł, wykrzywia nas. W ogóle zobaczcie, diabeł, który wszedł w grzech, stał się jakby antyaniołem, można powiedzieć, takim upadłym aniołem, zaprzeczeniem tego, czym jest anioł. I my jak stajemy się ludźmi, którzy żyją mamoną, to przestajemy być ludźmi, przestajemy być ludzcy. Wykrzywiamy to, co Pan Bóg stworzył i właśnie czujemy właśnie, kiedy masz taki moment, że zgrzeszysz, to przecież jak masz dobrze działające sumienie, no to w tym momencie ono ci wyrzuci to, że coś robisz nie tak. Mhm. Czyli postąpiłeś niezgodnie ze swoją naturą, bo naszą naturą jest świętość, życie z Bogiem. Owszem, ta natura została skażona, więc mamy tendencję do grzechu, ale zostaliśmy stworzeni z miłości, dla miłości, jako podobni do Pana Boga i do tego powołania, żeby do Pana Boga być podobnymi. Czyli jeżeli my grzeszymy, no to w tym momencie zaprzeczamy naszej ludzkiej naturze, zaprzeczamy stworzeniu Pana Boga, wybieramy zło, które niszczy nas. Nie tylko chodzi, że jakoś, nie wiem, jak palisz, to ci się psują płuca, tak? Tylko coś się w nas przestawia. To jest właśnie ta tajemnica grzechu, który potem nas więzi. I to jest też niesamowite w ogóle, że spowiedź ma taką wielką moc, że potrafi to wszystko złamać.
I msza święta, jeżeli naprawdę my do tego z wiarą podejdziemy, sam tego doświadczałem nieraz, myślę, że wy też. Porządna spowiedź, porządnie przeżyta msza święta, naprawdę, jeżeli to Bogu oddasz, czy na adoracji, czy na modlitwie, no gdziekolwiek, po prostu jeżeli rzeczywiście otworzysz swoje serce przed Panem Bogiem, On ten grzech pokonuje. Mocą czego? Mocą zmartwychwstania. W ogóle to jest taka, pewnie znacie takie trzy etapy Bożego planu zbawienia, że Jezus umiera za nas na krzyżu i zmartwychwstaje pierwszy, drugi to jest ten czas, kiedy my go wybieramy, trzeci niebo. I to o tym jest ta Ewangelia. Jak dostać się do nieba? Ma być mądrzy jak ten sługa. Wiedział, że niedługo jego czas się skończy, nas też skończy się i musimy być mądrymi ludźmi, którzy wiedzą, muszę zrobić wszystko, żeby się zbawić, więc stworzę sobie dobre środowisko dookoła siebie, założę dobrą rodzinę, albo będę tę moją rodzinę kształtował, wspólnotę, w której żyję, pracę, w której gdzie pracuję, szkoły, parafie, przyjaźnie. Wszystko musi być moją drogą do świętości. I o to chodzi. Twórzmy sobie drogi do świętości, żeby nam było jak najlepiej się zbawić. Przecież nie żyjemy tutaj na wieczność. Głupi jesteśmy, kiedy budujemy ten świat po to, żeby nam się tutaj dobrze żyło. Nie. Świat musimy budować w taki sposób, kulturę i wszystko, co ten świat stanowi, żeby jak najlepiej się zbawić, jak najszybciej, jak najdoskonalej. Żeby było środowisko naszego wzrostu. No, więc tak to gdzieś było. Mam nadzieję, że jakoś wam to pomogło. Dzisiaj takie dla mnie to też odkrywcze w ogóle. Pierwszy raz chyba zrozumiałem w końcu, o co chodzi w tej Ewangelii, że tu nie chodzi o pieniądze właśnie, dlaczego ten rządca pochwali, bo był mądry teraz w ułożeniu sobie życia. My jesteśmy czasami głupi, bo nie potrafimy wykorzystać wszystkiego, co możemy, tylko żeby być jak najbardziej święci. Bądźmy tacy, bo przecież już niedługo niebo. No, tutaj niebo takie już widzicie, zapada zmrok, nasze życie też niedługo się skończy. I zapadnie zmrok naszego życia, dzień, w którym ten dzień naszego życia się skończy. No i właśnie, dla was się zaczyna. Macie cały dzień przed sobą, żeby ten dzień jak najlepiej wykorzystać. Kiedy będzie wieczór, przypomnijcie sobie, czy rzeczywiście budowałem wspólnotę dookoła mnie, czy sam żyłem w taki sposób, żeby żyć w harmonii z Bogiem i człowiekiem, czyli w miłości do Boga i człowieka, czyli w świętości prawdziwej, bo na tym polega świętość. A oczywiście modlitwa, to nie mówię, że się teraz nie mam nie modlić, właśnie trzeba się jak najwięcej modlić, bo bez Boga się nie da tego zrobić wszystkiego. Jeżeli chcesz mieć naprawdę święty, to z upadłą naturą to nie za bardzo trochę. Zresztą w ogóle człowiek bez Boga nie jest w stanie być święty, bo to jest nadprzyrodzone. My to utraciliśmy, ten dar przez grzechy i grzech pierworodny i w ogóle grzechy. Więc musimy robić wszystko, żeby to zdobywać na nowo, żeby Chrystus żył w nas, żeby był autentycznie naszym Zbawicielem i Panem. Tego wam sobie życzę. Błogosławię wam, już tutaj zapada zmrok. W ogóle taka wczesna godzina, już ciemno jest, w ogóle smutno. No ale no cóż, czas się kończy. Musimy jak najszybciej się nawracać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen.
Nie było widać, ale <laughs> był znak krzyża. Zapraszam jeszcze dzisiaj na 7 Wspaniałych. W ogóle też zapraszam wszystkich chętnych do posłuchania Radia Zawiercie. Jest takie radio, pozdrawiam w ogóle z Zawiercia. Jest takie Radio Zawiercie, gdzie mój dobry kolega jest dyrektorem i poprosił mnie, żebyśmy tak jakoś nawiązali współpracę. Jakby ktoś chciał, na falach Radia Zawiercie, internetowych oczywiście, o 19:00 będzie dzisiaj kolejna audycja, już trzecia w niedzielę po kościele. Na kolejny, myślę, że ciekawy temat, 45 minut z dobrą muzyką, no z takimi różnymi rzeczami. Zobaczcie. No i też tylko dwie rzeczy jeszcze ogłoszonka, ale to może już po zakończeniu. Niech będzie jeszcze potem czas na ogłoszenia parafialne. Ogłoszenia parafialne na 25. niedzielę zwykłą. No więc takie dwa ogłoszonka. Już szykuję coraz bardziej dla Was. Gdzieś się to wszystko układa w głowie odnośnie października. Już mam dwa nagrania sobotnich rozważań o Maryi, jak budować relacje z Maryją. Już powoli się kształtuje we mnie plan na nowe czołówki też, bo będzie też nowa seria na październik o Matce Bożej, gdzie będziemy sobie tłumaczyć wszystko. Polecam bardzo modlitwie tę serię, żeby udało się to wszystko dobrze nagrać, żeby to wszystko jakoś pomagało Wam wzrastać. Myślę, że będzie bardzo ciekawa i bardzo potrzebna, bo w katolickim internecie nie znalazłem przynajmniej do tej pory czegoś takiego w tym, co chcemy tutaj zrobić z ekipą. No więc bardzo, bardzo ciekawe coś się szykuje. Będą nowe czołówki. Chciałbym, żeby te czołówki coś pokazały, w jaką stronę chcę iść w tym kanale. Chciałbym, żeby ten kanał był rzeczywiście kanałem Ewangelii po katolicku. No to jest takie ciekawe, na goglach pewnie macie też, tak? Jak wchodzicie jakieś tam ustawienia gogli, tam widać hej, coś tam, hej Krzysztof, hej Natalia, hej Patryk, czy jakieś tam, nie? I się witają, nie? To u mnie, jak zalogowany jestem na kanale, to jest hej Ewangelia. <laughs> Czyli Ewangelia ma swój kanał i właśnie o to mi chodzi. Bardzo mi zależy na tym, żeby iść w taką stronę, żeby to był kanał jak najbardziej Jezusa, jak najbardziej Ewangelii, nie mój, nie księdza Krzysztofa. Dlatego chcę zmienić czołówki w październiku, mam nadzieję, że mi się uda to nagrać, że będą nowe czołówki, gdzie nie będzie mnie na tych czołówkach, bo bardzo mi zależy na tym, żeby to nie chodziło o mnie nikomu. Wiadomo, no musi być jakiś gość, który gada, który gdzieś to wszystko wrzuca w internet, przerabia, ale po to jest ksiądz, żeby był Jezus obecny, widoczny, tak? Żeby Jezus był obecny wśród swojego ludu i żeby Jezus mógł mówić do ludzi, żeby mógł ich dotknąć, żeby mógł ich pobłogosławić, żeby mógł powiedzieć do nich takim czy innym tonem też, nie? To wszystko jest po to ksiądz. No i też ten kanał, tak? Tylko właśnie chcę, żeby to było jak najmniej moje, tylko jak najbardziej jego, żeby on wzrastał, a ja się umniejszał, jak mój patron święty Jan tak chcę w tę drogę pójść. Dlatego będą nowe czołówki.
Sam fakt, że już troszeczkę one są, to już też wypadałoby je w końcu zmienić, ale chcę, żeby one, zobaczymy jak to się, czy mi się to uda zmontować, sam może tak jakoś będę postarał się nagrać, żeby tam było, Pan Jezus po prostu był obecny, nie ksiądz, tylko Jezus. To jest to. Aha, i jeszcze na fanpage'u, może zauważyliście, są też teraz takie zwykły, niezwykły, trochę ma małe przeobrażenie. W piątki będą te zwykły, niezwykły przyjmowały formę felietonu. Bardzo mi jakoś zależało, żeby pisać felietony, bo mnie to jakoś pasjonuje mnie ta forma. Więc będą troszeczkę taką może czasami ze szpilą, z pazurem i tam przekazem dla inteligentnych. Tak też ma taki felieton zadanie. Felietoniście więcej można, więc będę mógł więcej powiedzieć pewnych rzeczy. No więc takie będą felietony i one się nazywają, to już tam jakoś to było, a piątek koło wozu. No tak, to jakoś tam piątek koło wozu, jakoś tam, że koło, w sensie, że bo felieton tak płynie i to tak się kręci i koło wozu, no tak jakieś to, no, że w piątek, nie? No i w sobotę zwykły, niezwykły w postaci wiersza. No bo też, żeby jakoś tam też pod tym kątem się rozwijać, też dla was stworzyć formy poetyckiej bardziej, więc będzie zwykły, niezwykły, poezyjnie, tak. A tam jeszcze strzały w sedno, tam jeszcze to się będzie tam te felieton nazywał, więc takie drobne zmiany. Jakoś to się wszystko rozwija. Dziękuję wam za modlitwę. Mam nadzieję, że niedługo ten rytm takich pewnych rzeczy się naprawi, pewnych rzeczy, że wszystkie filmy będą na czas. W środę na razie czekam, nie mam już nagrań, chyba że jeszcze gdzieś jakieś dokopę się jakieś nagranie, już mi się skończyły nagrania wieczornych Bogaduchów. Miało być ich trochę więcej, ale ponieważ Krystian zrezygnował, to też nie doszło nam kilka nowych odcinków. Tak to rozplanowałem, żeby były, ale no też z różnych przyczyn nie ma, to nie ode mnie jest zależne. Chciałem, żeby były, więc dlatego nie ma wieczornych Bogaduchów, ale od października wracamy z całą mocą, bo już będę miał na żywo, w ogóle będą teraz komentarze, pewne rzeczy. Już to będzie jeszcze ciekawsze. No, dziękuję za wszelką życzliwość. Ostatnia rzecz tylko. Ostatni odcinek 7 Wspaniałych. To bardzo ważny dla mnie odcinek. Bardzo z serca mówiłem. Też o mojej miłości do Eucharystii, o tym, czym jest Msza Święta. To też był oczywiście komentarz do katechizmu o obecności Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Ale w tym odcinku bardzo ważne jest, bardzo też proszę, szczególnie te osoby, które podczas jednego właśnie tych nagrań, które teraz oglądacie, no, najlepszej cząstki, właśnie odnośnie komunii na rękę. Tam kiedyś pewien taki odcinek popełniłem, tam rzeczywiście pewne rzeczy dosyć mocno powiedziałem. Wynikało to nie z braku posłuszeństwa wobec Kościoła, tylko z takiego gorliwości o Najświętszy Sakrament.
Mam świadomość, że one troszeczkę zabrzmiały za mocno i po prostu pewne nagrałem sprostowanie. Oczywiście odnośnie mojego podejścia, czy jest to dobre, Komunia Święta na rękę nie zmieniam, tak? Uważam, że to nie jest do końca właściwa forma, ale ponieważ Kościół tego ode mnie pragnie, żebym też w posłuszeństwie to robił, dlatego będę to robił. A dokładnie jak to jest przedstawione, myślę, że to najlepiej to jest na tym odcinku. Cieszę się, że właśnie w takich też okolicznościach on powstał. Miał powstać jako osobny, ale powstał w taki sposób. Dobra, bo już niedługo ten film będzie miał 10 tysięcy godzin. Trzymajcie się, więc już w ogóle słońce zaszło, tutaj już się czas skończył nawrócenia. Widzicie, będzie tak ciemno kiedyś. Już będzie za późno, a mamy się nawracać jak najszybciej. Dobra, jak najlepszego dnia Wam życzę niedzielnego i do usłyszenia może w Radiu Zawiercie, a jak nie, no to 7 wspaniałych, a nie, no to kiedy indziej w ogóle, jak tam będziecie chcieli. Z Bogiem i pa, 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 pa.